Cześć, siemanko, w nowym odcinku z serii Gospodarze ze Szpakowa. Dzisiaj jestem sam, bo jeszcze Kuba nie wrócił. No ale mniejsza o to, dzisiaj przyjedzie do nas Jakub robić swoją prasą, a ja już przygotowałem zestaw y, Dolce z przyczepą do zbierania bel, bo od razu zająłem. O, Jakub przyjechał. Kurczę, zestawik. Y, Cześć Jakub.
Siema. Cześć, co tam?
Y, y, słuchaj, Kuba, to pojedziesz za mną i ja ci pokażę, gdzie te pole.
Dobra.
Dobra, to wsiadamy.
A już tutaj prosto mam jechać czy nie?
E, to możemy...
Zobaczyć.
E, pojedziemy najpierw na inne pole, więc pojedź za mną.
Dobra.
E, dobra. Słuchajcie, widzowie, Kuba też dzisiaj nam będzie kosił tą dużą łąkę. Więc my będziemy też przetrząsali. Ale dobra, jedzie tam za mną. No, on tam się wykręca. O kurczę. Dobra, lecimy tam. On tam nas zaraz dogoni tym swoim John Deere'em pewnie. Halo Kuba, słyszysz mnie na tym C B?
Słyszę. Słyszę.
A, dobra, dobra, dobra. Dobra.
Weź prosto czy w prawo?
Yy, jak się jedzie na nasze pola, tam obok twojej gospy. O, zaraz mnie zobaczysz. O, tutaj zgrabialiśmy na odcineczku. My tu sobie odłączymy. A, mnie zjedzie chyba. To przyczepa chyba nie. O. Przejdziemy tak tu sobie. Nawet dobrze, co?
No, nawet dobrze.
E, ty, Kuba, ile bierzesz od belki?
pięćdziesiąt.
A, pięćdziesiąt. No, to spoko. No. E, tam wywalisz mi? O, dobra, dzięki. A ja myślałam, że już kolejna może. A już, kurde. Ale powiem ci, Kuba, że tutaj to ładne były wałki, jak kosiłem trawę. Trawa też była ładna.
Właśnie widać.
Aż się zdziwiłem sam, że taka tu urosła. Takie ze cztery to może będą belki.
Nie więcej niż cztery.
Tak? A ty tam masz zresetowane.
A jeszcze trzecią.
O kurczę.
Tak, zresetowany.
Tak, dobra, to zresetowałeś, więc dobrze.
Dobra, cyk. I położono. Kurczę. Ej, to naprawdę. A tu Kuba poprawisz te mijaki?
Tak, poprawię, tylko musiałem zawrócić jakoś.
No rozumiem, rozumiem. Właśnie bez poprzeczniaków poprawiłem niestety. Ale no już trudno. Kolejna. O kurczę.
No.
Trochę narobiłby sobie tej kiszonki. Z pięć.
No nie wiem, czy jeszcze jedna nie wypadnie z tych mijaków.
No bo tam jeszcze taki spory mijak jest na końcu pola, więc może być jeszcze jedna tutaj.
No, opuścimy się. Może z przyczepa bel będzie.
Co? Powtórzysz, bo coś przerwało na sobie.
Mówię, że może z przyczepa bel będzie. Z wszystkich pól.
No. No tak, powiem ci, że będzie na pewno przyczepa tak. W sumie nie będzie przyczepy całej, bo tam za domem to nie będę ładował, bo po co mam ładować, jak mam blisko. Tam w sumie...
Nie, nie będzie już w tym bel.
Nie, nie będzie.
Pięć bel w sumie masz.
To i tak sporo jak z takiego kawałka. To tam...
No w tamtym roku było mniej.
No w tamtym roku siano robiliśmy. Już nie pamiętam, ile tutaj wyszło.
Ale to gdyby ja tak normalnie zbijał, to by było z sześć, siedem, bo ja dobrze zbijałem. Już widziałem ile na jedną stronę przecież.
No. Możliwe, możliwe. Kurczę, tak. Dobra. Tam też tak nie ma co tak blisko kłaść tych bel, widzowie, bo to i tak pięć tu się nie zmieści, tylko cztery. Więc no. O, cyk. Dobra. A pasy zepnę lepiej, bo, bo jak ja jeżdżę, to nikt tak jeszcze nie jeździ.
Co dobrze.
Dobra. Tyle wystarczy tylko. E, to teraz chyba pojedziemy na tą jeszcze jedną taką dalej łąkę, a później ko- y, zajedziesz do mnie do domu.
I tam będzie taka jeszcze jedna łąka. I tam wtedy zrobisz. Ja tam jeżdżę czterdzieści trzy Deutschem, więc tam sobie ustaw w tym John Deere.
Nie no, będę jechał. W sumie jadę pięćdziesiąt i tak czterdzieści pięć i...
A, no dobra.
Jeszcze jedę szybciej.
Dobra. E, tutaj w prawo trzeba skręcić, więc zwolnij. Dobra. Tam już nie będziemy widzowie rozładowywali. Tam ile tam będzie bel, to się zmieszczą. O. I tutaj tak, e, łąka, łąka. Tutaj odłożymy sobie przyczepkę. Tam już przygotujemy sobie łapy. Opuść podbierak, Kuba.
Wiem, ale musiałem tutaj wycofać
A, no dobra, dobra.
te drzewo. To jest...
Dobra. Rozumiem, rozumiem.
Dobra, czekaj.
Tam, wiesz, też takie wałki zgrabiałem, żeby tam za dużo jeżdżenia nie było, powiem ci. Tam takie większe zgrabiałem. Jak widać w sumie. Tylko właśnie jak tu widzowie ładować, żeby to się zmieściło. Zaraz zobaczymy po belkach. Bo jeszcze tu dwie na dół wejdą. Na górę teraz. Czy na belkach stawiać, czy po środku, czy jak to tam. Zobaczymy. O, już trzy belki tu, więc... No więc git jest. Choć to jest... Tak mi się wydaje, że trochę większa ta łąka od tamtej. Bo już zapomniałem hektarów. No, to znaczy hektarów to może nie ma, tylko jakaś ara, ale to tam...
Raz, dwa, trzy, no to już czwartą belę już
No, powiem ci, Kuba, że ładnie w tym roku dają belki.
To jest trzeci pokos, tak?
No, chyba. E, słuchaj, Kuba, to ty tam teraz jedź, jak się wjeżdża do nas, to jedź przez nasze podwórko prosto i tam będziesz miał takie, no tak, za tyłem.
No. Za tyłem.
Będziesz miał takie pokosy tam pozgrabiane.
A ja przez ten czas widzowie sobie pozbieramy. Nawet dobrze idzie mi te zbieranie dzisiaj, nie powiem, że nie. Kurczę, o i cyk. Tam zaraz.
To trochę słaby akurat.
Gdzie tam słabo jest?
Tam słabsze warunki są. No właśnie słaby.
O.
Niż chyba.
No, powiem ci, że tam ogólnie słaba była trawa w tym roku. Więc tam nie ma co się spodziewać jakichś nie wiadomo jakich pokosów. O. Sorry, że nic nie mówię widzowie, ale muszę się skupić przy ładowaniu B. Bo tak...
No co z tym kombajnem?
A z tym kombajnem. Mm, powiem ci tylko tyle.
Ja ci go na raty mogę dać.
Nie no, na raty. W sumie jakbyś dał na raty, bo dopiero w zim... Albo nie, w październiku będę mógł ci wszystkie za, no płacić po prostu go.
Już jest październik.
No jutro, bo wypłata przyjdzie, to jest za mleko, więc no. Jak opłata przyjdzie za mleko, to mogę.
Tak, ja ci trochę zostawiam tej trawy, żeby nie mieć w swoim jeszcze, nie?
No, no, no. Dobra, to...
Że wiesz, to ja ci zostawię trochę tej trawy, to najwyżej dasz koło trzy. Raz, dwa, trzy, sześć czy cztery bele wyszły.
O, no to sporo powiem ci. A tam to, czekaj, to ile tu wyszło, bel tam ci na liczniku pokazuje.
Wszystkich?
No.
Wszystkich?
No.
trzynaście bele wyszło wszystko.
trzynaście, czyli to ile jest? Yy, za dwie, czyli tysiąc...
Ja to
Tysiąc sto pięćdziesiąt, tak?
czekaj. Jeszcze mówię.
Tysiąc sto pięćdziesiąt, tak.
sześćset pięćdziesiąt, co ty gadasz?
Sześć? Czekaj.
pięćdziesiąt złotych brałeś.
No tak, bez, no w sumie tak.
No ale czekaj, i plus jeszcze folia.
A, to bez folii liczyłeś. A.
No moja była folia.
No to ja wiem, tylko myślałem, że jest...
No tak. To trzynaście razy pięćdziesiąt plus
To, to ile tam?
sześćset pięćdziesiąt, nie. Potem drugi raz. Czekaj, źle policzyłem. sześćset pięćdziesiąt. Wychodzi tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta?
No.
To ja tam e, do ciebie wpadnę później. A to jeszcze Kuba skoś i podlicz zakoszenie wtedy. To wtedy się rozliczymy.
To jeszcze po... Czekaj, to jeszcze liczę zakoszenie, zakoszenie.
A ty od hektara bierzesz, czy od godziny?
tysiąc... Czekaj, tysiąc dziewięćset wtedy wyjdzie.
Aha. No dobra, to tam zaraz przyjedziesz e, swoim zestawem do koszenia, to ja ci tam już dam wtedy od razu. Mam ci przelew.
To nie jest tanie tak. Teraz jeszcze tak to wszystko podrożało.
No.
I tak, to, i tak ci zaniżyłem trochę.
No to tam nie musi.
Tak to zakoszenie, tak normalnie zakoszenie i prasowanie to by wyszło dwa tysiące pięćset.
To po co zaniżasz?
No, po znajomości po prostu.
Nie musiałeś tam.
Może chcesz płacić dwa tysiące pięćset.
Nie no, mogę tyle, ile chcę zapłacić tak naprawdę. Bo u nas takiej...
To jeszcze tysiąc dziewięćset zapłacić.
To tysiąc dziewięćset?
No.
No dobra, niech ci będzie. E, dobra, widzowie. Dobrze idzie nam też ściąganie tych belek, powiem wam. Choć w sumie dzisiaj jeszcze poprzetrząsamy zamiast tylko z tymi belkami się bawić. O, a widzę, że ty już miałeś przygotowane.
No.
O.
To gdzie?
E, czekaj, Kuba. To ja tu go zgaszę już, bo już więcej dzisiaj nie będę. E,
No nie możesz.
ja Władka tylko wezmę, to od razu sobie pojadę nim przetrząsać.
Czemu robisz?
Ej, Kuba, chodź tu do mnie na gospodarstwo.
Idę, czekaj, tylko włączę awaryjne. Ja się zrobię.
Dobra, dobra.
No.
E, czekaj. Czekajcie widzowie, zrobimy małe cięcie. E, dobra widzowie, to ja coś tam musiałem Kubie za, poza kamerami powiedzieć. Lecimy więc.
A, ty wichrem jedziesz, dobra.
No tak, bo wiesz, innej nie mam przetrząsarki. Tak jak ty tam pewnie masz yy, karuzelową. I weź Kuba tam jedź ciągle tą drogą, tak prosto.
O.
To ja ci tam pozwolę pierwszemu jechać.
A
I tam do końca drogi będzie.
cię wyprzedzę.
Tam do końca drogi jedź i tam będzie taka łąka. O, widzowie, takim sobie zestawem to chciałby pojeździć, ale jakby miał. Ale on gna tym fendtem. Normalnie. Nie wiem. Mm, dobra. Zaraz mu też wpłatę dwa tysiące mu damy. Jak obniży z, z sześć, z sześciu stówek, to my mu za to damy jeszcze stówkę. Nie no, miły jest ten Kuba ogólnie. Fajny kolega. On chyba... Tam Kuba, co jesteś na tej łące, to tak, to tak jest.
Dobra.
A my przez ten czas on będzie kosił, to sobie przelew do niego wykonamy. O. E, dobra, czekajcie, co. O, przyszedł przelew do ciebie już tam, Kuba, na telefon.
No ale to czemu? Za dużo wysłałeś trochę.
Nie no, jest dobrze. Jak ty obniżyłeś, to ja ci trochę dałem. Kurczę. Tutaj pod lasem to powiem ci, że słaba jest gleba, więc tu pokosów nie będzie. Ale no, no, nawet ładne też.
No ale dobra trawa jest.
No ładna, ładna, powiem ci, Kuba, że jest. E, dobra, to musimy...
Nie ma błota?
Nie, błoto nie. Właśnie taka susza teraz, sam wiesz, że była i to wysuszyło te błoto. Więc lepiej dla nas tak naprawdę. No bo w sumie sam pamiętasz, że y, przed latem było trochę takie większe opady.
O, ja nie rozłożyłem w ogóle wichra. Do zgrabiania. Cyk. Jak jeszcze raz.
To najgorsze, bo jesteś w tych kosiarkach najgorsze, że musisz jak skręcasz, najlepiej przednią kosiarkę podnieść do góry, żeby nie zostawić takiego mijaka po środku.
No, powiem ci, że no, pewnie tak. Ja tam nie wiem, bo tak nie robiłem jeszcze. Dobra, tam widzowie chwilę poczekamy. A, cyk. Zero bieg. Nie no. Tylko nie wiem, coś...
To taka większa ta łąka w porównaniu do tamtych.
No, spora jest ta łąka. Też mam w planach...
To jest wasza?
Yy, nie, w dzierżawę mamy, dostaliśmy. Mam w plan tutaj wsiać yy, kukurydzę, ale nie wiem, czy tu by się udało.
To potrafię dobra zaraz.
No wiesz, ja bym najpierw teraz chciał na przykład sobie yy, te żyto na zielonkę. Ale to jak już...
Poczekaj, cofnę, bo jak ty jedziesz, to muszę mijaka poprawić.
No, ale to wiesz, to już na następny rok, bo w tym roku to już mamy gdzie kukurydzę siać.
Gdzie jedzie?
E, tam koło domu, wiesz, co wtedy po lucernie, o.
A.
Tam gdzie te żyto. Ale powiem ci, że tam te żyto, widziałeś, że ładnie powschodziło u nas.
No właśnie, ładnie.
No, też żyto posiałem nasz
Chyba kiedy wraca.
e, Kuba, no właśnie nie wiem, tam będę musiał w końcu do niego przedzwonić i się spytać, bo by się przydał, nie powiem, że nie. Na gospodarce. Na gospodarce to i każdy by się przydał. Ale no.
Tak, to krzywo przez ten środek pojechałem.
Co?
No krzywo przez ten środek pojechałem.
A. Powiem ci, że e, tego. Fajnie jakby był chociaż na jutro, bo jutro będziemy, będę prasował siano. I wiesz, tak by pomógł mi prasować i mm, zbierać bele. O.
A tutaj też muszę wykosić, bo tutaj taki... Bo tam jak wszyscy trochę źle przez ten środek wykosiłem, to jest zostanie. To jest już wolę to na początku zrobić.
No. Ale chyba ty masz duży zestaw ogólnie do koszenia. Jak na dwie kosiarki.
To jeszcze, to jeszcze teraz powiem, więc... Ale to zaraz muszę skosić.
Dobra, dobra. Tam widzowie ogólnie powiem wam tylko tyle, że tego całego dzisiaj nie przetrząsniemy na odcinku. Więc na pewno poza odcinkiem sobie dokończę.
Skosić to skosić może skoszę, ale...
No, skosić to nie wiem, bo już gdzieś około dwadzieścia minut będzie odcineczek.
No, się pracowanie było, to pewnie. Kurde.
Chyba ta do tyłu kosiarka to ma... Czekaj. Ona to ma cztery cztery chyba z tego co raz jak na pokazach było.
Kosiarka?
No ta z tyłu cztery cztery.
Proszę.
Ta tylnia.
No ona ma... Ona ma cztery cztery, a to przednia ma trzy pięć.
Czyli cztery cztery trzy pięć to ile jest? siedem? cztery cztery trzy pięć. No prawie osiem metrów zestawik, więc konkretny. E, tu byś Kuba mógł te takie pojedyncze coś pokosić te trawy.
Wiem. No a tylko kupiliście kosiarkę i nie kosicie nią.
E, co?
Kupiliście kosiarkę i nie kosicie nią, nie testujecie?
E, nie, no kosiłem tamte...
No to są większe po prostu.
E, kosiłem właśnie tamte te łąki, co dzisiaj belowałeś. Ale ogólnie bym mógł tu skosić, to tylko, że po prostu by za długo to zeszło. Jak takimi twoimi, to ile tu zejdzie? No, trochę zejdzie tu. A taką... Tak naprawdę to moja kosiarka jest mniejsza od twojej przedniej.
Coś nie wiem.
No bo w sumie to od ciebie kupywana była, no tak. Ale no. Ale tak to dobrze się sprawuje ta kosiarka.
Tam noże musiałem wymienić tylko.
Ja to się teraz robi. No ale może to zrobisz.
Co?
Co ci mówiłem, że masz do końca.
No.
Słucham.
Dobra, to ja tam zrobię już koniec odcineczka, bo już długi jest. No dobra widzowie, to co ja będę kończy, kończył odcineczek.
A jest to.
Do następnego, trzymajcie się, cześć.